Beton komórkowy to budownictwo, a dzisiaj budownictwo to nowe technologie, to miejsca pracy dla pracowników, to wiele firm, które tworzą polską gospodarkę. Myślę, że możemy być dumni jako branża z innowacyjności, z wprowadzania nowych technologii, z coraz ładniejszych budynków, a to także ten element materiałów budowlanych, który jest wbudowany przecież w mieszkania, w budynki użyteczności publicznej czy inne obiekty infrastrukturalne. Problemem dla nas dzisiaj są pracownicy, bo coraz trudniej o pracownika. Kiedyś było, uzupełniali naszych pracowników obcokrajowcy, głównie Ukraińcy. Dzisiaj wielu z nich wyjechało na wojnę. To jest też problem. Coraz mniej ludzi pracuje. Często się nie opłaca pracować i to jest także problem z punktu widzenia związkowego. Ja reprezentuję związki zawodowe w budownictwie, więc to jest ten problem, z którym się na co dzień spotykamy. Branża ma duże szanse rozwoju, dlatego że mieszkań w Polsce brakuje. Prawie 2 miliony brakuje chociażby mieszkań, więc branża produkuje w przeważającej większości na cele mieszkaniowe. Na rozwój budownictwa jest potrzebny i stąd też wprowadzanie nowych technologii, tworzenie nowych technologii, zatrudnianie pracowników, rozwój firm to jest ważne, a firmy zatrudniają wielu pracowników. Są to dobre firmy, które mają szansę dalszego rozwoju.